W minioną sobotę, 19 lipca, polana przy Parku Miejskim w Bielawie zaroiła się od elfów, hobbitów i krasnoludów. Wszystko to za sprawą 16. już edycji festiwalu Fantasy Tolk Folk. Do Bielawy w tym roku licznie przybyli członkowie Stowarzyszenia Wieża oraz sympatycy i fani Tolkiena.
W tym roku mamy tylko uczestników z Polski i są to ludzie z całej Polski. Od morza, przez Śląsk, Dolny Śląsk, Warszawę, Mazury, wszyscy są. Ze wszystkich zakątków Polski. Wszyscy przyjeżdżają do Sowiogórskiego Śródziemia, bo to jednak najpiękniejszy zakątek naszego kraju. Wcale nie Mazury, wcale nie góry, tylko akurat tutaj. To jest nazwa, która właśnie powstała na Tolkfolkach jeszcze paręnaście lat temu, kiedy jeszcze jakby mnie w świecie tolkienistycznym nie było, bo byłam za malutka, ale po prostu przyjeżdżali ludzie, którzy stwierdzili, że jest tu tak pięknie i że tyle miejsc kojarzy im się z miejscami opisywanymi przez Tolkiena, że to jest ten zakątek Polski, który mógłby przyjechać Peter Jackson i tutaj nagrać trylogię. Nas interesuje jakby całość świata, którą stworzył Tolkien. To nie jest jakby wyrwany fragment, to jest całe uniwersum. Przez to, że jakby on stworzył to zaczynając od języków, które napisał, a potem oblekając wokół nich cały świat, od powstania mitologii, wszystko naprawdę jest bardzo zgranym światem. I kiedy opisuje w jednej z książek, właśnie we Władcy Pierścieni, że idą przez Amon Hen, że to są ruiny, w innych książkach jest to napisane, te ruiny mają historię. To nie jest miejsce, które zostało stworzone na potrzeby danej chwili, tylko to jest miejsce, które żyje przez całą historię Śródziemia, która jest pełna od początku powstania świata, aż po jakby ostatecznie pokonanie zła i nastanie pokoju.
Pasja i pomysł przed laty zainspirowały do stworzenia unikatowego festiwalu. Twórczość Tolkiena inspiruje ich identycznie jak przed laty. Uczestnicy Tolkfolku w Bielawie przebywali już od kilku dni. W sobotę zaś przemaszerowali ulicami miasta, zachęcając mieszkańców do obejrzenia wieczornego widowiska.
Dziewięciu wielkich ludzkich władców przeszło na stronę Saurona, wstępując do świata cieni, stając się jego najpotężniejszymi sługami, upiorami pierścienia.
Działalność animacyjna polega na tym, żeby animować ludzi do działania. No i tak właśnie powstało stowarzyszenie, ponieważ jest to impreza ogólnopolska, międzynarodowa, w związku z tym jest jak najbardziej zasadne, żeby ludzie mieli jakby swoje zdanie. No i ja z miłą chęcią przekazałem pałeczkę dalej. Umówmy się, że to jest tak, dziecko urosło, więc dziecko idzie na samodzielność. Ja wspieram, pomagam. Mokis jest cały czas instytucją, która też pomaga, Bielawa też.
Jako miasto, ponieważ chcemy, żeby to nawet ludzie tolkfolkowicze i ze stowarzyszenia nadal uważają, że Bielawa jest w tym miejscem, gdzie zawsze będą tutaj odgrywać najważniejsze bitwy, najważniejsze sceny i ta główna impreza się będzie odbywała tutaj.
W tym roku Bitwa Ostatniego Sojuszu przyciągnęła rzeszę uczestników. Jak podkreśla jedna z organizatorek, to najbardziej widowiskowy punkt Tolk Folku.
Widok zbezczeszczonego ciała księcia Celebrimbora obudził w nich gniew, który z jeszcze większą mocą poniósł ich do walki.
Ta odsłona jest liczniejsza. Przyjechało ponad 70 uczestników z całej Polski. Z reguły jest tak, że jeżeli jest bitwa, to cieszy się większym zainteresowaniem. Ludzie lubią brać udział w bitwach, lubią, jak coś się dzieje, lubią przygotowywać się do bitew. W tym roku sami przygotowywali swoje kostiumy przez cały praktycznie tydzień w Piławie Górnej. Kiedy mamy taki nieoficjalny swój zjazd, siedzieli i całe dnie robili swoje kostiumy. Jest to bitwa, kiedy Sauron, władca ciemności, traci swoją siłę. Zostaje mu ukradziony, odcięty palec, zostaje mu zabrany pierścień i w tym momencie kończy się druga era w Śródziemiu. I w tym momencie zaczyna, tak naprawdę to jest wstęp do Władcy Pierścieni.
Za rok organizatorzy zapowiadają odsłonę teatralno-muzyczną. Będzie to już 17. edycja festiwalu w Bielawie.
Nie była to jednak ostateczna wygrana.